Dla mnie pan Ryszard jest mistrzem, psychologiem, znawcą duszy, który w idealnym momencie potrafi się przyczaić bardzo cierpliwie, w idealnym momencie, ani o sekundę za wcześnie, ani o sekundę za późno, nacisnąć na spust migawki i zrobić piękne zdjęcie. W żadnym z tych zdjęć nie ma nic przypadkowego. Oprócz tych pięknych zdjęć fotoreportaży, które są taką mini opowieścią o ważnych wydarzeniach naszego Elbląga, pan Ryszard dzisiaj przedstawia nam zdjęcia naszego miasta. I gdyby ktoś dzisiaj z Państwa miał wątpliwość, czy nasze miasto, na chwilę tylko trochę rozkopane, jest pięknym miastem, to po obejrzeniu tych zdjęć, proszę Państwa, mieć tych wątpliwości już nie będziecie mieli. Te zdjęcia w zaskakujący sposób, wspaniale artystyczny, pokazują miejsca, które wielu z nas mija codziennie obojętnie. Smaczku tych zdjęć dodaje fakt, że pan Ryszard pochodzi z Gdyni i w 25 roku życia przyjechał do Elbląga za swoją ukochaną. I myślę, że tak samo te zdjęcia są dowodem na to, że tak samo ukochał nasze miasto.
Wspaniale spotykać się na wernisażu w tak wielkim gronie. Naprawdę rewelacja, że chciało nam się przyjść. A ja powiem coś o chceniu. Proszę Państwa, to trzeba chcieć wstać przed świtem, żeby zrobić zdjęcie. To trzeba chcieć pójść na mróz, śnieżycę, żeby złapać odpowiedni moment. To trzeba mieć oko i chcieć rzeczywiście złapać ten moment, kiedy jest wichura, kiedy jest nieprzyjemnie. No wielu nam się nie chce. Każdy z nas nosi w kieszeni aparat fotograficzny, bo mamy go z telefonem komórkowym. Ale czy nam się chce wyciągać go, ustawiać i robić zdjęcie? Naprawdę to jest wielkie ukłony do wszystkich fotografujących, tak jak Ryszard, a niewielu jest ich tak fotografujących, a przede wszystkim dla Ryszarda, ponieważ jemu się chce. I to, co widzimy, no ja pamiętam czasy, kiedy gdzieś w Empiku wystawiane były zdjęcia pojedyncze, fotografie Elbląga z wydarzeń. Dzisiaj mamy fantastyczne fotoreportaże pokazujące te wydarzenia. I muszę powiedzieć za Zenonem Laskowikiem, który kiedyś powiedział, Poznań zmienił się nie do poznania. Elbląg jest nie do poznania na tych zdjęciach. I chciałoby się wierzyć, że nie ma dwóch Elblągów. Tego jednego prawdziwego i tego drugiego, który fotografuje. I myślę, że tak jest, bo Ryszard ma taki obiektyw, który w tym Elblągu, który widzimy na co dzień, który nie zawsze nam się podoba, bo to jest nasz codzienny Elbląg. Widzi ten Elbląg świąteczny, niedzielny. Chwała Ci, Ryszardzie, dziękuję bardzo.